Jak widać, mamy moją tegoroczną młodzież z białolotów. Jest to część ptaków. Pozostałą część młodych postaram się pokazać, jak tylko znajdę czas. Widać wszystkie ptaszki na dosyć fajnych głowach. Są to gołębie po ptakach, po samicy od pana Michalaka, samca zakupionego w Poznaniu, mojej, mojego chowu samczyku oraz zakupionym samczyku z Wrocławia. Samiczce raczej. Nie chcą się coś ptaszki nam dzisiaj prezentować zbyt mocno. Samczyk białolot niebieski, zakupiony od pana Janusza Pawłowskiego, i samczyk siedem na siedem w lotkach, także poszukiwana samica do tego samca.